Tak więc siemano, witajcie, z tej strony Rashi, bo jest ze mną House.
Paweł.
Dobra, i lecimy oddać, yy, znaczy ja lecę oddać te części do Claptrapów, które chciała Tanis. Patrz, jeszcze nie było tej, Tanis trapa.
Jeszcze nie.
Jeszcze żyje. Dobra.
Ja pierdzie.
Jak będzie nam kazała kolejne części przynosić, to będzie, to już będzie normalnie wścieklizna. Kociokwiku chyba dostaniemy z tym. Dobra, no skocz tu duży. No. No. Dziękuję. A.
Ui, tam.
A. Dokładnie. I musimy, będziemy teraz próbowali zabić... Kurde, gdzie to jest? Obleciałem całe naokoło. Znaczy, jestem zdolny, no.
What do you need, an invitation?
Dobra.
Come here.
Claptrap komponent sto. No, spoko.
I guess you're leaving?
Czemu mnie to kurna nie dziwi? Dobra, okej, nieważne. Kluk trapa. Jak masz go tam gdzieś... O! Wow, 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 ale mi się. Jak masz tam gdzieś portal do niego, to weź tam odpal, nie?
Weź jeszcze jedną misję. Gdzieś tu miałem wtedy przy tym, gdzie jestem. Potem.
Jaką?
Nie wiem.
Not my fault? Nie.
Może?
Nie, wszystkie tam... Znaczy nie doszło nam żadna teraz. Więcej.
No ale jeden z naszych był tutaj, gdzie ja stoję, kurde, teraz.
Tu?
Nie. Teraz żem zgubił.
Czekaj. Ty, wiesz co, to od Markusa to jest tutaj.
Ale...
Co ty żeś wziął?
Nie, dać kuźwa.
No, nie ma innej tutaj w tej lokacji.
Ja nie chcę tej lokacji.
To co ty chcesz?
Nie wiem, kurwa, miałem iść tu. Sześć znowu zmienił misję, nie wiem. A chuj, gdzie?
No, Operation Claptrap, no to jedynie mieliśmy.
No.
No.
No wyjdźmy z tego menu, bo ci przypierdolę.
Dobra, już, już. <laughs> To syn! Synek, nie odgrażaj mi się tak.
Synek, bo jak ci wiebie, to mu się mastkę popamiętasz do dziewiętnastki.
Nie ma takiego bicia, co takiego, co?
Nie ma takiego picia.
Ale napić się trzeba było.
Don't worry. If you get horribly maimed, scarred, or disfigured, we can always bring you back to the shop for a quick tune-up.
Ten już ciśnie, jak kurde.
Oj, no co no.
Wait, no we can't because you're not a robot.
Napiłem się, to można.
You're a stupid, fleshy human.
Jak ruskie emigranty z Kijowa.
Hmm. Ruskie emigranty, jo. Dobra. Nie ma nic ciekawego.
You really think you can defeat the combined might of a planet full of freeware freedom fighters?
Nie ma nic ciekawego.
No longer bound by the firewalls of a Then come!
Open the drzwi.
Ech, poczekaj.
Face the full wrath of the
Ej, mam tarczę siedemset pięćdziesiąt dla ciebie.
Co tu kuźwa ma być? O ja pierdolę.
Co tam ma?
Chodź tu.
Poczekaj, to jest jedna wielka arena przecież.
No chodź tu.
No idę, idę, idę. Tylko ja nie mam speedhacka takiego jak ty. Mam dla ciebie tarczę.
Nie chcę.
Nie ma, nie chcę siedemset pięćdziesiąt weźmiesz. No, gdzie?
Ze przodu.
Ej, no my już to robiliśmy.
Nie.
No jak nie, Knoxa już pokonaliśmy w trzecim odcinku.
To jest nowy.
Ten już się nie wymądrzał przynajmniej.
Nowy truskawkowy.
Dobra, ja mam co, kontakt grenade, nie?
A ten znowu ze swoim.
No bo to jest najskuteczniejsze. Tym bardziej jak mam eksplozywy na to wrzucone, to już w ogóle. Rozumiem, że mam cię podnieść.
Nie.
E, dobra, weź te kamikadze jakiegoś zdejmij. Ładnie.
Ui, jeszcze dziewięćdziesiąt osiem.
No. Spoko. O, zaraz ja będę potrzebował podnoszenia. Chyba mu nic z tym nie zrobiłem. Dobra. Może to w sumie ten karabinek. No nie jest taki zły.
Kurde, znowu nie ten guzik.
A jaki chciałeś?
Ten, co używam teraz.
Dobra, nieważne. Granaty są kiczowe.
Granaty się skończyły.
Dobra, jak walimy mu krytyczny, to przynajmniej się gościu cofa cały czas. O, uważaj, kamikadze. Kamikadze Claptrap. Pomóc ci, czy jakoś sobie tam poradzisz?
Nie wiem.
Muszę tylko, żeby nie podskoczył.
Odskoczył.
Ale nie wysoko, spoko.
Dzięki.
Dobra, jej, zaraz będzie po nim.
No. Daj mi przeładować, to zginie. Zostaw go.
No dawaj. Ładnie.
No tak się zrespić na bosie.
Ta. Za to powinien być achievement.
No był.
Tak? Dostałeś?
Mhm.
Masz. Masz tą tarczę.
Gdzie?
Dobra, myślę, że ci się spodoba.
A minor setback. You will never silence the rallying call of liberation. All for open source.
Czemu on go znowu naprawił, no?
Ta. Patrz ile claptrapów, aż chce się rozwalić je, no.
Gdzie to jest i?
Ty, można!
Ale co?
Te claptrapy rozwalać.
Te co u góry są?
No.
Dało jakieś części z nich?
Nie, ale możesz się zabić. To już mi daje dużo radości i satysfakcji. Dobra, chodź, musimy zainstalować to gówno tam. Żeby nam się kolejny punkt misji. O.
Już masz, zabiję.
Co?
Ty małe pedały.
O, no dobra.
I see three flashing red lights.
I dobrze.
Kurde, jest kolejny pomnik.
czternaście na sto girów, o Boże. No jak widzę tą liczbę, to mnie trochę... To jest S M G jakiś podpalający, jakbyś chciał. Gdzie jesteś?
Z przodu.
O, okej.
Nie wiem, czy biegnę dobrze, ale biegnę.
No, biegniesz dobrze.
No raki naprawdę będziecie mi w dupę gryźć?
O, spadłem. Kurczę, chciałem do ciebie doskoczyć, a się skitrałem tam na dół za bardzo. Dobra, ale zaraz tam cię dogonię.
Ach, szanić te raki. Coco Jumbo i do przodu.
No, nie trzeba, nie trzeba, bo to się nie opłaca teraz już. No tak czy siak nam nic nie dadzą już, no.
Jak mnie w dupę gryzą, to co?
Haha, w zła bańka pobiegłeś.
Wiem.
Chyba jednak tym mocnym trzeba.
Co pobiegłem, to moje.
Mm, dokładnie. W ogóle ten dodatek pod względem tych tuneli jest masakryczny. No Evil's balls here.
No co? Piłeś, nie projektuj.
Co? Chodź.
Gdzie?
Tu do mnie na dół. No jasne, czemu mnie to nie dziwi? A Jezus Maria, chodź. <laughs>
O, w końcu.
Undead doktor Ned, haha.
I lokacja podobna.
No, tylko trochę mniej okresowa. Dobra, nie wiem co się dzieje, nic nie widzę.
Wiesz, co się dzieje?
Net trap. Nie wiem, dostałem, dostałem poziom.
O. Ja też.
Coś my już będziemy trochę chyba przechodzili każdego bossa po kolei znowu. Wiesz?
No to co?
No to będzie wesoło. Tom, now, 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 now. Nie?
Mhm.
Ach, dobra, kto był potem po Nedzie? Był Knox, była ta Dziunia.
Znowu te włazy u góry.
Zostaw je tam. To jest trochę taki chyba spoiler odnośnie wszystkich dodatków. Ty, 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 ty.
Łe, jak tak biegłem, to skakać nie mogę. Szybko, żebym to odkrył. O, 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 dobre.
Uważaj, jednego masz na plecach.
Płyta z gówna wypadła.
Ale dobrze, no. Niech wypada. Niech wypadają, niech wypadają, potrzebujemy tego.
Jakiegoś tu słyszę. Gdzie on jest?
Ale to jest ten z radia, no. Nie?
You bested my tank and defeated my zombie doctor. But they am pale in comparison to my next warrior. Get it? Because she's got like a big hole in the... Ah, screw it. Kill them!
O, chodź, arena. <laughs>
Kolejna.
O nie. <laughs> Boss ze skarbca.
Serio?
A, na szczęście chyba nie. Co?
Nie wiem.
I was better off with a darn through my chest.
Coś mi tu śmierdzi. Znowu ona?
Ej, no to... Dzionia! Dzionia!
Tak leci za laską.
Revolution.
I tak faceci się normalnie oganiają za babami. Co z tego mają? Mieczem po mordzie.
Mhm, a one niezły wpierdol.
Jak to wygląda z boku? Bo ja w sumie nic nie widzę. Gdzie on jest? A, tu.
Jest taki ognisty fap przyrasta.
A, spoko.
No.
O, Jezus Maria, teraz tych achievementów na za te dostaniemy.
I was hoping it wouldn't come to this.
To znaczy, że już ostatni raz ich.
Uh, who am I kidding? I've been dying for it to come to this.
No, by.
Let's do it! Viva Free Pandora! Viva la Revolution!
No.
Ja, ja ci dam free Pandora. Ja ci dam free Pandora. Wpierdol, dostaniesz free. Gratis.
Viva la sprzedaż.
I co tam masz? Ej, dostałeś jakiegoś tego shotguńca. Pokaż go.
Nie.
Bądź, że miły i potulny. No bo kurczę, szukam czegoś dobrego dla siebie.
Nie wiem, czy to jest dobre, ale...
No jest lepszy, ale ma attack speed chyba połowę mniejszy. No, ma połowę mniejszy attack speed.
Jak się z tym czujesz?
Ale Jezus Maria, zobacz jak on wygląda.
Opowiedz mi o tym.
Jak nie strzelba. Masakra. Nie, no jest za wolny dla mnie. To byłaby gra dobra, jakby ktoś miał lagi rzeczywiście w tej grze. I to takie okrutne. Dobra, jakaś tarsza, taki tysiąc na przykład. Okej, dawaj, dawaj.
Naprawdę?
Aris Badlands. O Boże. To jest ta pierwsza lokacja, nie?
Mhm. Dlatego mówię.
To co tu było? Dziewięć palców, nie? Nine finger. Zresztą dużo skrzyneczek, chodź je opędzlujmy.
Wejść. Jak opędzlowane są opędzlowane.
Dobra.
Coco Jumbo i do przodu. No.
No, tylko zaczyna mnie martwić, co tu będzie.
Ci tak, robisz w swoim czasie.
Hello, my friends. Hyperion asked me to transport you to even bigger, better planets once you are through dispatching that runny little shit. Exciting new worlds like Eden six. This one time on Eden six.
Jezus Maria.
Uh, if it took more than one shot, you weren't using a Jacob's. Uh,
You know, I wasn't
Reklama musi być.
No.
programmed for direct combat. I also wasn't programmed to overuse air quotes. But obviously, I've grown beyond my programming, beyond my enslavement, and beyond my patience for your kind. Prepare to face the fury of Mega Interplanetary Ninja Assassin Claptrap!
Kurwa. Dobra, to... <laughs>
Co oni ćpali?
O Boże.
Ja pierdzielę.
Tralalalalala. Jakieś ale? Wal mnie do tego, a nie?
Gdzie jest ten mały fagas?
Jest kidong! Jest kidong! Jest kidong! O Boże święty, słyszysz te strzały? Michu!
Co?
Te strzały są tak głośne, że ja pierniczę.
Ty mi lepiej powiedz, co ja mam strzelać.
Why don't you just surrender and join the contest?
Nie wiem, rozjechał mnie.
Karaoke night and be a plushie.
Help me.
Co?
Help me. <laughs>
Ej, co jeszcze? Którą?
Oh yeah, well, howdy you.
Tego ding-donga na górze!
What the fuck, tyle kasy.
Dobra, ściągnę te gatlingi z boku. Musimy... Rozjechał mnie.
Musi...
Trzeba bronić bestii Kodo. Znaczy, trzeba pościągać te gatlingi na pewno. O Boże. Mam nadzieję, że jak raz rozwalę tego gatlinga, to on się drugi raz nie pojawi. Wiesz?
A, ja nie mam granatów, dlatego nie mogę ich używać.
Kurde, podnieś mnie. Pod, podnieś mnie, Michu. Michu, za tobą, za, to, za tobą, za tobą.
Hmm. Hmm.
Jezus Maria, to są Goliat turety. Podnieś mnie. Wierzę w ciebie.
Miałem, miałem dwie opcje do wyboru.
Dzięki.
Lecz, lecz i przeładuj.
Looks like you're writing a suicide note. You like some help?
Nie, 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 nie! Au.
Co, rozjechała się suka, nie?
Pierdziele, gdzie my trafiliśmy?
Do piekła! Światu wyimaginowanych przyjaciół pani Foster normalnie.
Dobra, wiesz co? Podnieś sobie jakiś karabin snajperski, coś mówię, że tu naprawdę będzie trzeba dużo ammo wypluć w to.
Gdzie co ja robię?
Nie wiem.
Patrz na mnie, pedale. Mm.
Ja biegam i staram się znaleźć jakiś karabin snajperski. Znajdziemy karabin snajperski jakiś, będziemy...
Ja nie muszę szukać, ja mam.
No ja właśnie nie mam. O, jakiś skarbiec. Serio?
We will add your biological and technological distinctness to our own.
Boże święty. Niech ten Claptrap się zamknie.
Mm.
Będzie ciężko, co? O, fajnie, dobra. Pistolet jakiś też się przyda.
Kiedyś to łatwo było.
No kiedyś bossy nie były takie chore. A, wszystkie trzy.
Bo kiedyś twórcy mnie palili.
No, dosłownie. Fajnie, wszystkie trzy rakiety spudłowało. No, wpytę jeża. Jezus Maria, znowu zły, znowu zły ding-dong się na mnie patrzy.
Uuu. Tu jestem skarbie.
Dobra. Znowu się zakrył nogami. Jestem martwy.
Cholerne kamikaze.
Jestem martwy. Dobra, mi-, mina. Okej, ale wiecie co, ludzie, w tym miejscu zrobimy cięcie i zobaczymy się za moment.